Jadł na start. Dajcie o kodzie DYNKSIUKA, wciskacie zielony kod, zielony plus w sensie DYNKSIUKA, wpisujecie, aktywujecie, jak aktywujecie, dostajecie 10% do każdej wpłaty, każdego depozytu. 2 zł 10 groszy na pierwszą skrzynkę. Zobaczmy sobie najpierw, co jest z giveawayami. Wygrał detonator, wygrał sobie petkę za 25 zł. Dostał ostatni skin za dyszkę. Możecie zapłacić. Wpłacił najprawdopodobniej tą minimalną dyszkę. I z dyszki dostał od razu 35 prawie. Choć jeszcze zamiast 5%, no to będzie miał. Dostał te 35. Jeśli chcecie dołączyć do USPA i do innych tutaj takich, musicie wpłacić dyszkę, żeby dołączyć do wszystkich. Jeśli chcecie 9, no to dołączę was tylko do tych, które zaznaczyłem, czyli M-ki, Glocka, P200, P2000, kolejnej M-ki, AWP, AWP, AWP to jest jak coś, Kałacha, M-ki i Petki. Potem 9 zł. Tyle jest osób w najnowszym giveawayu. Oni najprawdopodobniej po dwie dychy wpłacili. Tutaj ci 4, 5 w sensie. No zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie. O kodzie powiedziałem, o wszystkim powiedziałem. Wymienię na start walutę eventową. I giveaway, jaki giveaway? Event kończy się za... Ile tam było 9 dni chyba, tak? 7. Za 7 dni się kończy giveaway. Dobra, ja nie umiem mówić dzisiaj. Nieważne. Kończy się po prostu event za 7 dni. Dołączmy sobie w pierwszej bitce do awangardowy kolo? Halo? Nie wiem, co to za nick, ale właśnie do niego. Najdroższą skrzynką jest 168 za Vaporwave Case. Dawaj, dawaj lorkę mi tutaj. Jest ok. I będzie ok, jak dostanę. Słabo, a 1% jest tylko. O Boże. A, jeśli chcecie wygrać sobie skina za darmo, to z Messengera. Jeśli chcecie wygrać sobie giveawaya jakiegoś, chcecie wybrać sobie skin, to możecie napisać w komentarzu, jakiego chcecie skina, tak do 4 dyszek maksymalnie. Ja wam go dodam na wpłaty. A, ładny skin. Dodam wam go do giveaway. No i bardzo proszę, nie chciałem, no i chciałem. Dam wam go tutaj do rozdań. Zobaczymy co. 200? 233. Bardzo fajna bitwa, 1800. Tutaj wam go dodam. Napiszcie na przykład, nie wiem, AWP Dragon Lore, tylko że to 40 zł, nie? W komentarzu napiszcie i ja wam je dodam. Możecie pisać. Ja wam go dodam do 4 dyszek. Tak jak pisałem, będzie od 9 zł każdy skin. Dajmy 5 tych.
I na koniec Rangera? Albo nie. Raptide. To dopiero. 2500. Jak lecieć, to leci na grubo. Tych eventowych już nie będę otwierał, bo one już mi się znudziły. Tutaj jest fajne rękawiczki z 80 koła jedynie. A, już 92 one kosztują. O kurde. No dobra, jak wygram bitkę, chociaż 6 koła w tej bitwie wygram, otwieram tą skrzynkę na Jesterze za 5100. Ci najpierw powiem. Najdroższy skin Asimov za 800 w tej skrzynce. W następnej skrzynce, no, Bossa za 96 tysięcy złotych. Nie wiem, co w niej jest. W następnej Fire Serpent za 700 i Tiger Tooth za 7500 prawie. Aha, super. Jedna skrzynka kosztowała 9 dych. No to powiedzmy, że stówę, no to 500. Nie zwróciło się. Toy Boxa dostał. Ile? 6 dyszek. No, Fire Serpent albo Tiger Tooth. Wierzę w was. Western Rebela dostał. Zasada. I teraz, dawaj. Kukri. Kurde, kukri tyle kosztuje? No to gówno jest. Dobra, to bez... Tak, tak, tak. 200. 500. No dobra, to muszę teraz wygrać z dwa koła. Na plus chociaż. Jest 4 musiałbym wygrać. A, bot już jest. Nie, nie ma bota. To jest. Jak się rozpoczął? A. Dobra, to się... O, okej. Okej. Proszę was. Boty, nie dropnij. Dobra. Nie jest źle. Nie jest źle. Nie jest źle nadal. Teraz, dawaj, teraz. Żebym ja wygrał. O Jezus, ile to kosztuje? 1600? Okej, nie pytam. Nawet nie chcę pytać. Gdzie jest ta skrzynka? To podam tak, dam 3T, T, jedną Q-Cree. Czy tu jest Q-Cree? Nie wiem, albo tam, albo tą. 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 Starczy. Zamiast tej dam tą. Też nie starczy. Jedną usunę, jakby. Tą. I na trzech. Olina lecimy 4030 zł. O, jest to dużo, lekko mówiąc. Proszę was, boty, dajcie mi wygrać. Nagrywam z waszej strony. Halo admin, nagrywam z waszej strony. Proszę o przyznanie wygrania dla mnie. Się dało ustawić to.
Ale dostaję bot 600. Okej. To nie jest jeszcze załamka taka. Bo ja zaraz dostaję kosę za 96 tysięcy złotych, 96 926, nie? Wiadomo, że ją dostanę przecież tutaj. Albo naklejkę za 6 koła tu, albo Fire Serpenta. Chciałbym jeszcze jedną dostać, żeby wyrównać. No i teraz 96 926, pyk. 63 grosze. No to XD. No to Hellfire. Jeszcze dwie stówki. Żeby dwie stówki. Być na wyrównanym poziomie. Jeszcze jest dwie dychy. 5, okej. Tak jeszcze. Cesarzowa obydwój. Okej, w lepszym stanie. 16 zł. Ja Akwera, Kryna. Wygrałem. 5 stów. Tyle ryzykowałem dla 5 stów. Tak. Bez M-ki. Bez tego. A to. Dobra, daj. Bez tych na czterech. 2500. Bo ja czuję, że tutaj ta kosa poleci. Tylko sobie mogę dać tryb dzielony. Kurde, nie przemyślałem tego. Już nie cofnę czasu. Okej. Okay. Naklejka Max w tej skrzynce. Nikt nie dostał. No najmniej, ale to jest klasyczne. A, nadal ma najmniej chyba. No nie, jednak. No i teraz Fire Serpent pick. Hydroponiki dwie. O Boże. Jaka tu była zwrotka. Ja dał underdoga. Jakbym dał underdoga, jaka zwrotka by była. 13. APD. Ja P D 40. Daj mi to. Starczy, starczy. To jeszcze mamy to 207. 300. 300. To nie, bo gdzie leci 96 tysięcy. Boję się, że poleci jakiemuś botowi. Ale trudno. Znowu mogłem dać tryb dzielony, ale nie dałem. Zobaczymy. Pierwszej nic ciekawego. Teraz może jakaś koska dla mnie? Żart chyba. To jest na kosę 5,5%. Halo. Halo admin. Gdzie jest kosa moja? Halo admin.
Poleci mi coś? Wszystkim, ale nie mi. No. Op. To jest bitwa za 2200. Ale super bitka. Przesada. Przesada, to się stało przed chwilą. To jeszcze róbmy tak. Ostatnią. Starczy tak. Starczy tak. Niech leci. Ja wam dzięki za uwagę. I do następnego. Następny odcinek 3 dni. Prawdopodobnie jeszcze nie. No nie wiem, zobaczycie, ale będzie coś fajnego do wygrania w następnych odcinkach, także oglądajcie od początku do końca, bo to jest akurat ważne. Będzie coś fajnego do wygrania. Pamiętajcie o kodzie DYNKSIUKA i musicie mieć ukończone 18 lat, bo nie wiem, czy to mówiłem, jeśli nie, to żeby wejść na stronę, musicie mieć ukończone 18 lat. Kodu tak samo. No. To było na tyle. Dzięki za oglądanie, obejrzcie sobie ją do końca i nie.